No to pokosiliśmy. Kurde, do stodoły nam się nie zmieściło. Nie wiem, będzie widać? Tam jedzie kombajn. A ja jedę z przyczepką. Na przyczepce trochę takiego śmieci z bel. No to fajnie. Jeszcze tata jedzie bez kabiny. Zawraca. To ja muszę gdzieś tu zawrócić. Podejście drugie. Wczoraj w tym miejscu zaczęło padać. Godzina 12. Jadę z przyczepką. Tata już tam pojechał. Ja nie muszę się spieszyć. Zanim nakosi, to jeszcze będę czekał. Coś może o przyczepce. Przyczepka samoróbka, bez siłownika. Jest zrobiona druga paka pod siłownik. Ale jakby tu zamontował siłownik, to ta rama by nie wytrzymała. Złożyłoby się to. Miał być zamontowany siłownik i trochę to poprawione, ale jeszcze ta przyczepka była robiona pod Władka. I tutaj wchodzi na nią jeden zbiornik od Deutscha. A Deutz to prawie no to samo co Bizon. Tylko że inny silnik, trochę inaczej zrobiony, ale części pasują. No. Wcześniej mieliśmy Claasa takiego małego. To on wchodziło na tą przyczepkę dwa zbiorniki od tego Claasa, ale to taka zabawka była. Jedziemy na jęczmień. Ziele jest jak nie wiem co. To się nie dało wypryskać. Błoto było całkiem. Ręcznie posiewaliśmy. No może coś ukosimy.
Tu nie ma tego. Jak to się nazywa? Odwodnienia? Nie. Jest niedrenowane. Tutaj. Nie ma drenażu. I to wszystko. Gdzie pola drenowane, to zboża ładne. Kukurydza. Tu też kukurydza. Tu już mokrzej. I już tu owies. Aż się pokłada. Tu owies. Nie chcę coś mi złapać ostrości. Tu kawałek łąki. Pszenżyto, łąka. Owies, owies, owies. I tam jest owsu zasiane. W ogóle tak śmiesznie to wygląda, jak się jedzie. Bo są same owsy pozasiewane. Jeden, drugi. I tam aż do samej kukurydzy jest zasiany owies. No, wy nie widzicie. Coś mi ostrości nie chce złapać. Nie wiem, o co chodzi. Pszenżyto. Widzimy się na polu. Tak wygląda pszenica. Miotu jak zawsze tutaj jest sporo. I pszenżyta. Pszenżyta, żyta. W tej pszenicy jest wszystkiego. Wszystko jest. Rozmaitości. No i tam jest jęczmień. 2 hektary w jednym kawałku. 2 czy 2,5? 2 chyba. I to jest prawie największe nasze pole. Chyba. Bo największe jest koryto. Tam co jest łąka. Co ostatnio zbieraliśmy. Tam jest 3 hektary prawie. Zawiesza się tu na tym. Na bębnie.
Dużo w zbiorniku? Nie no, to ziele to jest tragedia. Tu normalnie woda stała, to największe ziele jest. Po 2 godzinach dojechaliśmy w jedną stronę. Masakra. Straszne ziele tu jest i się to wszystko owija. Tam dalej już nie ma ziela. Aż tyle. Tutaj nawet kłosów nie ma. Bo wszystko wymiękło. Woda stała na całości. Nie było nawet gdzie spuścić. Rowów nie ma. No i tam już trochę to lepiej szło. Ale pasek od domocacza czy coś takiego. Ten co podaje ziarko do zbiornika. To nam cały czas spada i się po prostu zboże tak trochę położyło w jedną stronę. Się nie ma tata z tej strony dzioba, tylko z tamtej ma. Z tej strony nie ma dzioba i się to wszystko zawiesza. Musi tata cofać i podjeżdżać z powrotem. Już nie mam siły. My już jesteśmy 2 dni po wykoszeniu. Tutaj mamy zrobione tak, blachą ubite. Tu były stare wierzeje. Oczywiście jak zaczęliśmy stodołę podnosić, to wypadły. <laughs> Mniejsza. Tu jest nowy słup wstawiony. O tu, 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 tu. I tam siedzi. No jest trochę to spruchałe. Pajęczyny nie pomiatane, ale to za szczegół. To jest jęczmień. Wyszły dwie przyczepki, czyli dwa zbiorniki z naszego Deutscha. Rozsypane jest, żeby nie zaparowało, bo ta pierwsza przyczepka była taka ze śmieciami. Później już był ładny jęczmień tam dalej, bo było dużo suszej. Tu mamy jeszcze takie, bo to tak trochę było siane, nie wiadomo jak, i później się kosiło nie wiadomo jak.
Dlatego co no w tym słońcu. Chyba że tak, o, tak trochę lepiej widać. No jest tu wszystko. Jęczmień, żyto, pszenica. Dla byczków, dla cielaków, 4 woreczki i trochę w wiaderku. No, co do tego, to po prostu jest blachą obite. Blacha jest przykręcona. Tutaj wyrwaliśmy, były deski, oderwaliśmy deski, przyczepiliśmy wyżej. U góry jest jeszcze ten belk. Belk jest po to, że na kiedy tata tak sobie wymyślił, że tam jeszcze trzeba będzie drugi dać i zrobić tutaj takie nasiano, żeby tylko ciągnikiem wjeżdżać do góry bele, na to kłaść i najwyżej tu staczywać. Wtedy będzie można układać 3 warstwy, bo na chwilę obecną to przez belk Władkiem nie dam rady przerzucić. Niestety. Znaczy teraz może by się dało, jak jest ta wylewka, ale wcześniej jak tata próbował, to się nie dało. Zabrakło dosłownie 10 cm. No, co więcej do tego, no to tu jest obróbka zrobiona. Wiadomo, żeby ziarka nie uciekały. Zapianowane, żeby też nie uciekały ziarka. Wszystkie szczeliny. Tam tylko nam ucieka. Tam co jest odgarnięte. Tam w rogu gdzieś jest nieszczelność, źle zapiankowałem. Ale to zaraz się zrobi. Tu jeszcze to trzeba przydzielić na pół. Z jednej strony będzie pszenica, z drugiej jęczmień. Proste, proste. No. Tak, przyczepka. Przyczepka jest zrobiona w ten sposób. Niech ja się kitram, ała, jeszcze się palnąłem w pusty łeb. No. Wszystko wyjaśniam. Oś od woza była od busa dostawczaka, ale się łożyska luzu dostały. A tam są takie skręcane łożyska. No i to wszystko pierdykło. Koła się przekinały. Dziadka pomysł. Miejsce pod siłownik to tu chyba nawet go nie ma. A tak.
Ale tutaj będzie trzeba wstawić jeszcze jedną tą. O tu gdzieś taką belkę i wstawić siłownik. Wszystko odzysk, te jedynie te belki, to, no ta dolna rama. To jest z stali kupionej. Reszta to jest odzysk. I oś jest jeszcze kupiona. Trochę pospawane, pospawane. Trzyma, jeździ, nie trzeba psuć. O tak. Te drewniane klocki są tak trochę, nie chcę brzydko mówić, trzyma. One są po to, żeby deski trzymały. Deski są do tego poprzykręcone. No. Kiper. No, jeszcze klucz mi wypadł. Kiper jest tu. Dam radę podnieść? Nie dam rady. Znaczy, jakbym dwoma rękami się zaparł, to bym podniósł. Tu jest jakoś... Już wezmę. Tu są te zrobione. O to. Tu przyspawane widać. Widać. Jest tu zawias, z tamtej strony tak samo. Nie gwarantuję, że to wytrzyma. Pełnej przyczepki zboża. Pewno to na pewno nie podniesie. Znaczy siłownik może da radę, ale przyczepka nie bardzo. No. To chyba tyle. Dziś około 4 ton dało, tam niecały hektar był 80 arów czy coś takiego. No. No i to jeszcze zostało. Kombajn naprawiony. Już idę pokazać, co się tam stało. Władek zapięty do paleciaka. Znaczy do takiego naszego paleciaka. Łyżka zapięta do rozgarniania zboża. Nie chce mi się do tego ręcznie rozgarniać. Tu było łamane. O tam. Ostrość. No, tu było pęknięte. Tam już było spawane teraz. Było pęknięte. Poprawione. Tu jeszcze tato podkładkę podłożył. No i teraz może jeszcze jest trochę krzywo, ale już jest lepiej niż było. Tu jeszcze było łożysko rozwalone, ktoś przekombinował. Bo pod łożysko, żeby się łożysko nie przekręcało, były podłożone gwoździe i taki klin był. Tylko to już sprzątnął na całe szczęście. No. I było to podłożone jeszcze.
Mieliśmy problem z headrem, bo te pazurki się poprzeginały. To się poprzeginało. Jest takim bananem. Widać. No jest banan. To się poprzeginało, ale już jest dobrze. Kombajn nakryty. Zbiornik. Zbiornik z tym. A jak tam pas spadał, to i tu się blokowało. Jak się tu blokowało, no to się wszystko mieliło i się mąka od razu robiła. Się śmiałem do taty, że może jakiś tu worek zrobić albo zbiornik. Zamiast tamtego żmijkę i od razu na przyczepę sypać, będzie się mielać. Mleć. Była tu sieczkarnia, ale sieczkarnię zdjęli sprzedawcy. Nam sieczkarnia jest niepotrzebna. Ziele. Tego się wypryskać gówno nie dało. Ale chyba klawisze nie są zapchane. Sita. Jak widać. Trochę tu ciemno, czy nie? Nie będzie widać. Gubi dużo, czy nie? Coś tam gubi. Ale to gubi to zła. Co jest puste w środku. Może gdzieś tam czasami się trafi, ale co? Mało co. Tutaj nie widać, to nie będę nagrywał. Tu trochę nam przerdzewu. O kurczę. No, chrupek nam rdzewieje. Jakby to Joker Farm powiedział. Tu jęczmień jest naprawdę czysty, bo tu jest domładzacz. Mogę wam iść pokazać, że jęczmień jest naprawdę wymłócony ładnie. Joker Farm to blachy wstawiał, ale w Deutschu jest chyba trochę lepiej to rozwiązane. No bo tu co ja klikam. Dużo tych ości nie ma. Trochę ziela tam wiadomo. Tu gdzieniegdzie się trafi. Ale tak to jest czysty. Dobra. W tym odcinku.